ISA. Co się kryje za tymi tajemniczymi trzema literkami? Moim gościem dzisiaj jest Wojtek Symonowicz z firmy Stag Wealth Management. Wojtku, jak mógłbyś pokrótce powiedzieć i przedstawić się, czym się zajmujesz i w czym pomagasz, i za chwilę przechodzimy do tematu tych tajemniczych ISA.
Świetnie. Nazywam się Wojciech Symonowicz i jestem dyrektorem w firmie Stag Wealth Management. Zajmujemy się planowaniem finansowym, jesteśmy doradcami finansowymi, wspomagamy klientów prywatnych, jak i również firmy Limited czy SMEs, Small Medium Enterprises. Swoim serwisem swój serwis, który oferujemy naszym klientom, pokrywa takie dziedziny właśnie jak inwestowanie, planowanie finansowe czy planowanie podatkowe.
Super, więc wiemy o tym, że Wojtek pomaga w tym, jeżeli macie nadwyżki finansowe, nie wiecie, co z tym robić, na pewno Wojtek Wam pomoże w zagospodarowaniu. Natomiast dzisiaj ISA. ISA, czyli tak naprawdę jest to Individual Saving Account, czyli konto indywidualne, konto oszczędnościowe. Ale czy wiecie, ile takich kont oszczędnościowych jest, jakie są ich rodzaje i czym się różnią? Jakbyś mógł przybliżyć, ile mamy takich kont i do czego one w ogóle służą?
Świetnie, więc może cofniemy się troszkę do historii.
Tego.
Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma lasami ISA nie istniała, nazywała się kiedyś TESA.
Okej.
Dawno, dawno temu i z biegiem lat rząd podjął decyzję odnośnie tego, że zrobią takie uaktualnienie całości. I powstała nazwa ISA Individual Savings Account. Jest to, powiedzmy, a la wrapper, my to nazywamy taka obwolutka, taki worek, który ma na celu w większym czy mniejszym stopniu pozwolić klientom oszczędzać lub inwestować w bardzo efektywnie podatkowy sposób. Jeżeli spytałeś mnie się, ile jest rodzajów ISA, to wielokrotnie słyszałem o tym, że ludzie wiedzą, potencjalnie często wiedzą, często nie wiedzą, czym jest cash ISA. Tak? A tak naprawdę ISA jest, z tego co pamiętam, około 7 rodzajów. Jeden czy dwa z tych jeszcze nie istnieje, jedno już nie istnieje, ale warto o tym wiedzieć, więc może zaczniemy od samego początku.
Początku.
Cash ISA, tak jak nazwa wskazuje, jest to oszczędzanie w gotówkowe, czyli możemy wejść do banku i odłożyć pieniądze na konto ISA do 20 tysięcy funtów rocznie, roku podatkowego, od 6 kwietnia do 5 kwietnia. Tyle to jest limit na każdą osobę, która jest osobą pełnoletnią, czyli po 18 roku życia może odłożyć 20 tysięcy funtów na cash ISA. Wtedy bank oferuje nam jakieś oprocentowanie, na przykład 3, 4, 5%. No i czy to jest dodawane co miesiąc, czy to jest dodawane raz na roku, to w zależności od tam, co bank oferuje. Taki sam bank może oferować coś, co się nazywa Fixed Cash ISA, czyli pieniądze są niedostępne przez dany okres czasu, rok czy dwa, tak? Natomiast w większości przypadków Cash ISA jest Instant Access. Możemy wyciągnąć te pieniądze w każdej chwili, bądź pieniądze włożyć do maksymalnej kwoty wkładu pieniędzy 20 tysięcy funtów rocznie w roku podatkowym.
I teraz, dlaczego ISA, a nie zwykłe konto oszczędnościowe? Jaka jest różnica i na czym polega ten cud ISY versus zwykłe konto oszczędnościowe?
Świetne pytanie. Pierwszym elementem jest to, że często ISA po prostu mają wyższe oprocentowanie. To może być 3, 4, 5% w porównaniu do tego, jeżeli konto zwykłe oszczędnościowe może być 1, 2 czy 3%. Ale nie na tym to polega. ISA jako ta obwolutka pozwala nam oszczędzać pieniądze i cokolwiek te pieniądze wygenerują, my nie pokrywamy od tego żadnego podatku dochodowego oraz nie ma podatku capital gain tax, nie ma podatku od zysków kapitałowych, czyli nie ma income tax i nie ma capital gain tax. ISA jako masa, jako wszystkie pieniądze, będzie stanowiła część masy spadkowej przy naszej śmierci nadal, natomiast nie ma podatku od dochodu i capital gain tax. Czyli jeżeli na ISA wrzucamy 20 tysięcy funtów i ta ISA wygenerowała nam powiedzmy 1000 funtów, te 1000 funtów możemy sobie wybrać i od tego nie zapłacimy w ogóle podatku, możemy je wykorzystać, nie trzeba składać zeznania podatkowego.
Dokładnie. Natomiast jeżeli takiego typu 1000 funtów wygenerowałoby nam zwykłe konto oszczędnościowe, od tego będziemy musieli się rozliczyć i zapłacić podatek dochodowy. Stąd oszczędzanie na koncie ISA daje nam ten benefit, że pieniądze, które zarobiliśmy dzięki temu, są zwolnione z opodatkowania. Jak powiedziałeś, jest cash ISA. Czy są właśnie inne ISY do tego, co jeszcze możemy zrobić jako osoba?
Świetnie, jak najbardziej. A więc wyliczając dalej, mamy Stocks and Shares ISA, czyli też możliwość oszczędzania, czy tym razem już inwestowania pieniędzy w konkretne fundusze inwestycyjne, w konkretne aktywa inwestycyjne. Wszystkie zyski z takich aktywów również są bez podatku, bo to w całej definicji ISA jest zawarte, że nie ma podatku od dochodu i nie ma podatku capital gain tax. Kiedyś było Help to Buy ISA, na które mogliśmy odkładać pieniądze i rząd dawał nam bonus przy zakupie nieruchomości. Ta ISA już nie istnieje, natomiast są osoby, które prawdopodobnie jeszcze taką ISA posiadają.
Właśnie. Z naszych danych wynika, że więcej niż 75% naszych oglądających nie jest naszym subskrybentem. Więc jeśli jesteś w tej grupie, bardzo Was zachęcam do tego, żeby subskrybować nasz kanał, kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco i oczywiście łapka w górę i komentarz mile widziany. Dziękuję bardzo. Właśnie.
Tak? Więc to warto pamiętać o tym, że taka ISA może być wykorzystana. Jest Lifetime ISA, która pozwala nam oszczędzać albo na zakup nieruchomości, albo na swoją przyszłość, jeżeli chodzi o emeryturę. Tam maksymalnie niestety można wpłacić tylko i wyłącznie 4000 funtów, więc warto o tym pamiętać na tą ISA. Pozostałe 16 można rozłożyć na wszystkie inne ISA. Jest coś, co się nazywa Innovative ISA. Jest to akurat taki produkt, który pozwala udzielić pożyczkę w danej firmie, a firma, oddając te pieniądze, może nam dać zyskiem, a my od tego zysku nie musimy płacić oprocentowania. To nie jest tak, że każda firma może to robić. Trzeba wejść na stronę firmy, która oferuje Innovative ISA i tam taką Innovative ISA można sobie zorganizować. Jest coś, co się nazywa Junior ISA. Akurat to jest o tyle fajne, że każde dziecko urodzone w Anglii może otworzyć ISA, znaczy rodzice mogą otworzyć taką ISA i na tą ISA wrzucić 9 tysięcy funtów, co jest poza naszym allowance, czyli na dobrą sprawę rodzice mają 20 tysięcy funtów, a dziecko ma 9 tysięcy funtów na każde dziecko.
I 9 na każde dziecko? Na każde dziecko.
Dokładnie.
Super.
I na końcu jeszcze mamy British ISA, tak, co zostało ogłoszone w budżecie, natomiast jeszcze nie zostało wprowadzone w pełni, także nie wiemy, na jakich zasadach będzie wprowadzone, ale takie coś zostało ogłoszone, gdzie dodatkowe 5 tysięcy funtów może być spożytkowane na inwestycje w firmy na rynku brytyjskim, natomiast ta ISA jeszcze nie istnieje. Okay?
Super, więc słuchajcie, tak jak tutaj przed chwileczką to, co Wojtek powiedział, konto ISA jest tym kontem, które daje nam benefity zarabiania pieniędzy czy możliwości inwestowania i to, co zarobimy dzięki tym kontom, dzięki tym inwestycjom, mamy zwolnione z podatku. Tak jak się mówi, że może za to Mercedesa się nie kupi, aczkolwiek jeżeli będziemy to pomału składać i sobie podokładamy te wszystkie elementy, które nam pozwalają na zarobienie pieniędzy bądź bez podatku, jesteśmy w stanie zbudować fajną poduszkę finansową dla rodziny bądź zabezpieczenie dla całej rodziny.
Tutaj muszę coś niestety dodać. Mercedesa potencjalnie dałoby się kupić pod warunkiem, że się oszczędza na ISA w długim okresie czasu i dość solidnie. Dajmy sobie przykład. Jeżeli co roku wkładamy 20 tysięcy funtów na ISA, tak, to po 5 latach od wkładania mamy 20, 20, 20, 20, daje nam 100 tysięcy funtów plus wzrost, który się wydarzył w tym okresie czasu.
100 tysięcy.
Załóżmy, że jest to te 100 tysięcy funtów w całości. Jeżeli w danym okresie czasu ta ISA wygeneruje nam 5% czy 10%, te pieniądze, które wyciągamy, są nasze bez podatku i te pieniądze możemy właśnie spożytkować na, w tym przypadku powiedziałem około 10%, więc może te 10 tysięcy funtów byłoby dostępne. Wszystko w zależności od performance, jaki typ ISA wybieramy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to są pieniądze, które możemy spożytkować na co chcemy i one są poza naszym dochodem. Więc jeżeli my zarabiamy 50 tysięcy funtów i jesteśmy cały czas uważani jako lower rate taxpayer, a ISA wygenerowała w danym roku podatkowym 10 tysięcy funtów, możemy to wybrać, więc łączną pulą pieniędzy w danym roku mamy 60 tysięcy funtów, ale te 10 jest bez podatku.
Więc słuchajcie, to są te drobne tipy, ale właśnie w kumulacji, w procencie składanym, w tym, że robimy coś przez dłuższy okres czasu, daje nam to dużo większe i lepsze benefity.
Jeżeli chcecie porozmawiać więcej na temat inwestowania, zabezpieczenia rodziny, inwestowania z użyciem pension czy innych elementów finansowych, polecam skontaktować się z Wojtkiem. Wszystkie dane dostępne w sprawie, jak się skontaktować z Wojtkiem, macie w opisie tego wideo. My serdecznie dziękujemy za możliwość przekazania tych informacji dla Was i zapraszamy na kolejne odcinki, gdzie mówimy na tematy, jak inwestować, aby mieć się dobrze finansowo i dodatkowo zaoszczędzić na podatkach.
Świetnie, super, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.